Siemano wszystkim, witam w kolejnym odcinku poświęconym grze F1 2013. Dzisiaj pojedziemy sobie samochodami współczesnymi na jakimś klasycznym torze. I będzie to Red Bull, oczywiście Mark Webber, 5 okrążeń, niechaj zostanie, damy sobie pogodę pochmurną. Poziom trudności nie muszę zmieniać. Ale pojedziemy sobie na torze, uwaga, Imola, czyli Grand Prix San Marino tak naprawdę. Bardzo specyficzny tor z dużą ilością szykan, ale to wszystko przed nami, za chwilę zresztą sami zobaczycie. Mi się akurat ten tor bardzo podoba i nie mogę się doczekać przejechania jakiegoś takiego multiplayerowego Grand Prix. No niestety ten tor nie wchodzi w skład edycji standardowej, jest w edycji klasycznej bądź też jako DLC. Trochę szkoda, szkoda, bo ten tor to no jest naprawdę bardzo fajny. Zresztą przekonacie się niedługo, no mam nadzieję, że podzielicie moje zdanie. Jeżeli nie, to trudno, nie będę rozpaczał z tego powodu. Dobra, zapinamy pasy i startujemy! Tak myślę. Z której pozycji startuję? Z piątej, więc jest bardzo spoko.
Wszystko gotowe.
Pewnie Vettel gdzieś przede mną, ale to mniejsza. To jest standard. No ale postaram się wbić chociaż na podium. Vettel drugi. No to dobra. Red Bulle w natarciu, proszę państwa. Startujemy do wyścigu. Alonso trochę zaspał ten start. Rosberg świetnie ruszył. Czy wyprzedzi Vettela? Zaraz dojdziemy do pierwszej szykany i wszystko się okaże jasne. Teraz ja tutaj spróbuję zaatakować Alonso. Vettel mnie blokuje. I teraz Vettel tutaj za wolno pojechałeś ten zakręt. I teraz ja to wykorzystuję. Dojeżdżamy do kolejnej takiej dosyć specyficznej szykany. Teraz kolejny świetny zakręt. Zakręt ślepy tak zwany i zakręt pod górę, gdzie dupsko potrafi uciec. Na szczęście jeszcze mam świeże opony, to nie muszę się martwić. Tutaj za szeroko zdecydowanie pojechałem. Vettel już siedzi mi na tylnym skrzydle. Kolejne dosyć ostre zakręty, znowu błąd, znowu za szeroko. Vettel tutaj próbuje się wcisnąć, ale teraz ja mam wewnętrzną do kolejnej szykany. Trochę ścięta, ale jedziemy dalej.
Teraz tu bardzo ładny widok. Po prostu jadąc gdzieś na tyłach stawki widać po prostu wszystkich jadących przed tobą na tych dwóch zakrętach, które właśnie przejechaliśmy. Dojeżdżamy do kolejnej szykany. Oj, tam no, mocno zarzuciło. Tutaj znowu. No i mamy pierwsze okrążenie za nami. Jestem ciekaw, czy jestem w stanie powalczyć z Mercedesami. Spróbujemy podgonić. Teraz ta szykana, której chyba najbardziej nie lubię z wszystkich na tym torze. One nie są jakieś takie super powolne. Można je też trochę agresywniej atakować. Jestem blisko Rosberga, tam Hamilton w sumie też nie odjechał zbyt daleko. Teraz zakręt, na którym też nie za bardzo mi idzie. Chociaż teraz nie było źle. Akurat bardzo mi się podoba otoczenie na tym torze. Jest takie typowo leśne, dużo drzewek. Silnik Ego musiał to udźwignąć, tymczasem Vettel jest bardzo blisko. Teraz tak nie ściąłem tak bardzo. No i jestem szybszy niż Rosberg. Nie wiem, czy pokusić się o atak, czy nie. Lepiej nie ryzykować, poczekać. Wyczekać na lepszy moment. Niechaj dojedziemy do szykany. Chociaż w sumie jestem i tak za daleko, żeby tutaj dokonać jakiegoś manewru. Będziemy się trzymali za ich tylnymi skrzydłami i może już niedługo, może teraz Kersem się wspomogę.
Zacznie cię przyblokować. Musisz go wyprzedzić.
Czy to będzie już teraz? Hamilton strasznie powoli jedzie, o co mu chodzi? Oj! Sorry, Lewis, nie chciałem. I dziwne dźwięki wydobywają się z jego silnika, więc strasznie powoli jedzie na takich dłuższych odcinkach prostych. Teraz spróbuję na wewnętrzną i czy nie przestrzeliłem? Przestrzeliłem. Ale Hamilton mnie i tak nie zaatakował. I tym samym wychodzę na prowadzenie. Okej, teraz dojeżdżamy do kolejnego, moim zdaniem świetnego zakrętu. Tutaj trzeba hamować, jednocześnie skręcać i jechać pod górę. Vettel już jest za mną, niedobrze. Znowu tutaj ściąłem, nie zdążyłem wyhamować w odpowiednim czasie. Ale dobrze jest, dwa Red Bulle na początku. Tylko dobrze by było, gdybym utrzymał swoją pozycję. Nie pozwolił się Vettelowi wyprzedzić. Słyszę, jak jedzie za mną.
Byłem, nie wiem, czy zwróciliście jeszcze uwagę na to, że tutaj całe to zawieszenie w tym bolidzie pracuje mocno. Wszystko się dygocze, jak najedziemy na jakąś nierówność. Pół sekundy przewagi nad Vettelem. Hamilton już traci półtorej z kolei do Vettela. Nie było to czysto. W ogóle ciężko jest tutaj mi czyste okrążenie przejechać. No powiedzmy, że teraz tutaj nie najgorzej. Vettel ciągle blisko. Widzę go też w lusterkach. O, jestem w szoku, dobrze to przejechałem. I nawet dobre wyjście. Teraz ta szykana, którą jak na razie za każdym razem ściąłem. No, teraz przejechana w miarę czysto. Bo tutaj ledwo, ledwo się zmieściłem. Zobaczcie, jak z Vettelem odskoczyliśmy od całej stawki. Trzeci jest cały czas Hamilton, więc zapewne to on blokuje tam resztę. Oj, za szeroko. Wracam na tor, troszeczkę zakurzyłem Vettelowi. Ale teraz ostatnie okrążenie i śmigamy na wzbogaconej. Oj, oj, oj. Vettel będzie nas atakował. Czy mu się to uda? Zamknąłem mu wejście i nie wyprzedził. Całe szczęście, ale muszę się jeszcze chwilę pobronić. No, gdybym jechał tutaj dłuższy dystans, ciężko byłoby. Ale tutaj Hamilton pracuje na pewno dla Red Bulla. No przede wszystkim dla siebie, ale głównie dla Red Bulla. Może sobie śmiało uciekać. Nie musi się martwić o plecy. Ja za to muszę się martwić o moje plecy, bo Vettel atakuje jak zły. Jest dużo kersu. 80. przewagi, czy utrzymam? Wydaje mi się, że dam radę utrzymać tutaj miejsce. Szeroki wyjazd. Tutaj znowu się nie zmieściłem. Ale już raczej zwycięstwo mam w kieszeni. Oczywiście, jeżeli nie zwalę ostatniej szykany.
Więc tak wygląda tor Imola. Bardzo przyjemny tor. Bardzo przyjemnie się tutaj jedzie, no naprawdę, szkoda, że nie ma go w podstawowej wersji, no ale cóż, no po to jestem, żeby wam go tutaj pokazać. Jeżeli ktoś się nie zdecydował jeszcze na zakup, no to wiadomo, polecam, nie? Kondiash approved.
Gratulujemy zwycięstwa. Cały zespół jest w ekstazie. Znakomity wyścig.
No i Vettela zostawiłem. Oczywiście na tych klasycznych torach nie ma strefy DRS, jeżeli my jedziemy w bolidach współczesnych. A gdzie jest Rosberg? Bo tam też z nim stoczyłem batalię. Szósty jest Rosberg. Czy ktoś nie ukończył? Pastor Maldonado, no to standard. Czy może nie standard, ale mu się często zdarza rozwalić. No i brawo Webber! Chociaż tu możesz sobie powygrywać. O to chodziło. Red Bull ma się z czego cieszyć. Ja się też mogę cieszyć z tego powodu, że Codemasters nie zdupiło tej gry i dostarczono na pewno wielu pozytywnych wrażeń, no i przede wszystkim podkręciło ją graficznie tyle, ile mogło, a podkręcili ją znacznie. Oczywiście tego na filmach tak nie widać, ale no jak już się zasiądzie i zobaczy na własne oczy, no to trzeba będzie mi przyznać rację, no skromnie mówiąc. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie. Niedługo może troszeczkę dłuższe materiały wam dostarczę. No i może zaczniemy też karierę. Trzymajcie się, cześć.